Dobrze, moi kochani, to idę tutaj z, z przewodnikiem. Wyjaśnię wam trochę na temat tego ogrodu. No a tutaj są liście, tam też się wyrzuca śmieci, bo tu niestety nie ma dostaw, znaczy, wywożenia śmieci. Tu się śmieci po prostu pali. And this, this Osman is uh, banana, banana.
Banana. Yeah. Yeah.
And where is moringa? Moringa tree.
Moringa is there.
This.
Yeah.
Jeszcze wam pokażę drzewo moringi właśnie.
Yeah.
A, this is, this is moringa tree.
Yeah.
Tutaj rośnie moringa.
Yeah.
Dobra na wiele, wiele rzeczy.
Yeah.
Też na dwa pierwsze typy cukrzycy. Czy nawet na malarię. For malaria is also good moringa.
Moringa, yeah. Yeah.
I, no i mam zamiar ją swego, w swoim czasie rozprowadzać. Dobrze, idziemy, idziemy do ogrodu.
Yeah.
Here we can also go, Osman, yes?
Yeah. Yeah.
This way. Dobrze, wejdziemy do ogrodu i wam trochę objaśnię. Nie chcę filmować przewodnika, bo wiecie, to prywatne. Dobrze, obrócę kamerę. Yes, yes, I come, I come. Tutaj. I, I, I come, I come, Osman. To jest brat mojego męża. Tutaj, no już opadły liście. Opadły liście, to też właśnie brat mojego męża uzbierał te liście tutaj, nawarstwił.
This one is garden egg.
Hmm?
Garden egg.
How he, this is in English?
Yeah, garden egg. It's called garden egg in English.
Mhm, Garden egg in English. Ja nie rozumiem dokładnie, co to, co to znaczy, ale to może sobie przetłumaczcie. Uh, yes?
Yeah.
A, and this jest palm.
Yeah, palm tree, yeah.
Ta palma to mi się bardzo tutaj podoba.
Yeah.
And banana is also here, uh, Osman.
Yeah, that's one. The short banana.
This here.
Yeah, this one is short, short.
Oh, thank you, thank you, Osman. Potknęłam się o jakieś drzewo. No a tutaj za murem mieszkają już sąsiedzi. This, yes?
Yeah, that one is banana tree. The short one.
E, tutaj są tak, e, też rosną bananki i czasami je jemy. Jak mąż na przykład zerwie.
This one is sheep shop.
Hmm?
We call this one sheep shop.
Sheep shop.
Yeah, in English.
A, sheep shop to też nie wiem, o co tu dokładnie chodzi, ale dobrze, może wam przetłumaczę później na y, Google albo
Yeah.
Albo może wy znajdziecie. And uh, Osman, this, this, this is for what? Also for fire. For.
Yeah, it's for fire, yeah. I cut it. I want to burn it. Then I do gardening here. I want to do garden. I want to plant many tree. Orange, pawpaw, as mean papaya.
Mhm. Mhm. Yes.
Um, and then this thing, how do you call it? Um, different different varieties I want to make here. Yes, even mandarin.
Mhm.
Yeah, mandarin also I want to plant it here.
A yes, this, that, that, that is, this is good idea.
The fruit. Yeah.
Mówi y, brat męża, że chce tutaj później zasadzić y, papaje, mandarynki, y, or, y, orange, pomarańcze.
Orange. Yeah. Yeah. Yeah.
No, to, to do, dobry pomysł.
Yeah.
And this is uh, uh, when you put fire here, then for what?
This one when I burn it, when I put fire, the ash, I use it for manure.
Mhm. For maniok.
Yeah,
Ah, I, I understand.
for manure. Yeah.
Coś, to coś będzie związane z tym, z, z, ma, no, z, z maniokiem, z maniokiem.
Yeah.
Tak, te, te, te liście. No i to, to te no, plany są, że będzie później większy ten ogród i bardzo dobrze, że będzie więcej zasadzone. No, no na razie wygląda jak wygląda.
This is a bitter leaf.
Hmm?
It's bitter leaf. We call it doctor.
Uh, doctor also help for for uh, health for for mm-hmm.
Yeah, doctor. For, for, for sickness, malaria, stomach pain.
Mm-hmm.
Yeah, it's good for that.
And how how this is in English?
We we call it doctor in English.
Doctor, doctor.
Yeah, doctor. Yeah, because it cure many things. So we call it doctor.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, the bitter is uh, the leaf is bitter.
Tu też jakieś bitter.
Yeah, it's bitter.
E, tak, to jakieś coś, że nazwa gorzkie, bo bitter to jest gorzkie po angielsku i to drzewo też właśnie pomaga na dużo chorób i właśnie na malarię. O, to będę musiała się też męża podpytać dokładnie, o co tu chodzi. No i tak jak widzicie, tam słychać dzieci sąsiadów za bramą. No i tak jak wam powiedziałam, te liście się później <clears throat> będzie palić i będą chyba podkładką dla tego manioku, tak, żeby tu też maniok zasadzić. And here uh, can be also, Osman, for example, uh, sweet potatoes are also is also nice.
Exactly, yes. Also, it's called good. Yes, sweet potato. I will plant that one also.
Ah, ah.
Even this thing, how to call it, uh, apple.
Apple also.
Yeah, pine. Also, I want to plant it here. You know, last time my brother Ibrahim Ibrahim plant, your husband plant um apple here.
Ah,
It grow and then he cut it.
yes.
We eat it here.
Yes?
Yeah, yeah,
<laughs> Osman mówi, że też właśnie mówimy, że jest w planie, są w planach też tutaj zasadzenie słodkich ziemniaków.
E, bardzo smaczne. I jabłek. E, I mówi Osman, że mój mąż swego czasu tu zasadził jabłka i, i jedli, im bardzo smakowały. Then uh, thank you, Osman, because in my country apple people like very much and in Europe.
Yeah. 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 Even strawberry. If I have strawberry seeds, I will go to the market and I look for it.
Yes. Strawberry also.
Strawberry, yes. I want to plant it here.
<laughs>
I will plant all of them.
O, o, no to tu jeszcze będą zasadzone truskawki, tak się okazuje.
Yeah, really.
No to widzicie, moi kochani, a jabłka tu są droższe, bo są sprowadzane z Europy, a wtedy, a te, jak już będą posadzone, to nie trzeba będzie za nie y, płacić. And also if in future can be uh, apple here, then uh, you don't, we, we don't must pay for it.
Yeah. Yes. Exactly, yes. Yeah, we, we just have it free.
Yes.
Yeah.
Yes.
Definitely, yes.
Thank you, thank you, Osman, for your help.
Yes. You're welcome. Yeah, welcome. Yeah, welcome.
No teraz przejdziemy. Dobrze, i wyprowadzę kota z domu i wam nagram codzienne spacery z kotem. Do, do usłyszenia i do zobaczenia.